Jeżeli chcesz rozkochać kobietę, zadbaj o to, abyście mieli rewelacyjny seks. Abyście mieli fantastyczną zabawę w łóżku. Każda kobieta, która była kiedyś z mężczyzną, z którym w łóżku był ogień, doskonale wie, jak bardzo chciała ona ponownie z tym gościem się spotykać. Oczywiście wiele kobiet się do tego nie przyzna, gdyż te relacje się pokończyły, panowie zniknęli nierzadko i wywołali w głowach tych kobiet i w sercach tych kobiet bardzo wiele bólu i cierpienia, dlatego kobiety często nie będą chciały się do tego przyznać. Ale fakty są takie, że świetny seks to jest naprawdę droga do serca kobiety, więc zastanów się, jaki ma to, jakie ma to przełożenie na Twoją sytuację, jeżeli Ty boisz się inicjować fizyczności, żeby ona nie pomyślała, że Tobie zależy tylko na jednym. Przemyślcie sobie te słowa. Ja nie twierdzę, że inne rzeczy również nie są istotne. Ja zachęcam Was do tego, abyście zadbali o kobietę w łóżku. Tak więc pozdrawiam, do zobaczenia.